Shalom. 11. literą alfabetu hebrajskiego jest litera Kaf. Od tej litery rozpoczyna się oczywiście wiele słów, między innymi dość istotne hebrajskie słowo, które brzmi kawod. Kawod, które możemy przetłumaczyć jako sława, chwała, splendor, ale także zamożność, bogactwo. Jednak przede wszystkim idea kawod, u podstaw tego słowa leży idea ciężaru czy wagi. Coś jest ciężkie, coś waży, a więc jest ważne. Dlatego mówiąc, że coś jest ciężkie, mówimy również w języku polskim, jest ważkie czy ważne, a więc ma swoją wagę. Można oddać też jako pewną chwałę czy ciężar. I rzeczywiście nawet samo bogactwo będzie pewnym rodzajem wagi czy ciężaru, którym ktoś się może chlubić. Już w rozdziale 13 Księgi Rodzaju będzie powiedziane: Abram był już bardzo zasobny w trzody, srebro i złoto. To, że był zasobny, oddane jest po hebrajsku właśnie ideą kawod, czyli pewnego ciężaru, wagi, który już w sobie nosił. Również Józef Egipski w rozdziale 45 Księgi Rodzaju będzie powiedziane, że miał swoją godność, a ta godność będzie oddana właśnie słowem kawod. Werset 13 mówi, Józef mówi do swoich braci, kiedy już go rozpoznali: opowiedzcie mojemu ojcu o mojej wysokiej godności w Egipcie i o wszystkim, coście widzieli. Ta wysoka godność Józefa Egipskiego jest oddana właśnie słowem kawod. Pewien ciężar, waga, której się dorobił tam właśnie w Egipcie. Ale kawod może być także coś pięknego, coś, co odznacza się jakimś splendorem, chwałą taką zewnętrzną. I tak na przykład prorok Aggeusz, zachęcając do odbudowy świątyni jerozolimskiej po wygnaniu babilońskim, będzie mówił w rozdziale 2: Czy jest między wami ktoś, kto widział ten dom, świątynię w jego dawnej chwale, czyli w jego dawnej kawod? I później mówi: Poruszę wszystkie narody, także napłyną kosztowności narodów i napełnię chwałą ten dom, mówi Pan zastępów. Napełnię ten dom kawod, czyli pewnym splendorem, ciężarem, wagą, chwałą. Przyszła chwała tego domu będzie większa od dawnej, mówi Pan przez Aggeusza. Właśnie pewien splendor, pewna chwała. Jednak ta chwała, kawod, również może być pewną cechą człowieka, ale człowieka, który postępuje w sposób mądry. I tak w Księdze Przysłów w rozdziale 3 autor powie: mądrzy dostąpią chwały, udziałem głupich jest hańba. A więc jest tu pewne powiązanie chwały, mądrości, chwały, czy pewnego właśnie splendoru, kawod, z mądrością, czyli z właściwym, odpowiednim życiem. Jednak autor biblijny, zwłaszcza psalmista, nie ma wątpliwości, że Prawdziwa chwała pochodzi tylko od Boga. W Psalmie 62, werset 8 powiedziane jest: w Bogu jest zbawienie moje i chwała, czyli moja Jesza, o której mówiliśmy uprzednio. Moje zbawienie jest u Boga i u Boga jest moja chwała. Moja kawod rzeczywiście pochodzi od Boga. I rzeczywiście autor biblijny będzie bardzo jasno mówił, że prawdziwa chwała to jest chwała Boga. Autor Psalmu 113 powie: Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Jego kawod sięga ponad niebiosa, a więc ta chwała Boża wykracza nawet ponad te najwyższe po ludzku osiągalne sfery. Ale z drugiej strony, kiedy Izajasz będzie miał to słynne objawienie Boga siedzącego na wysokim tronie w świątyni, spojrzał i zobaczył cheruby, które, czy właściwie serafy, które wokół Boga latały i wołały: święty, święty, święty jest Pan zastępów, cała ziemia pełna jest Jego chwały. Pełna jest Jego chwały, a więc Jego ciężaru, Jego wagi, to, że On jest ważny, ma swoją ważność i wpływ na całą ziemię. Cała ziemia będzie pełna kawod Adonai, czyli chwały Bożej. I już Mojżesz, kiedy prosił, Mojżesz, kiedy na pustyni lud błądził, oto obiecywał w imieniu Bożym, że dostąpi naród wybrany dostąpi cudu. Miał to być cud manny i przepiórek. I rzeczywiście powiedział Mojżesz i Aaron do ludu, rozdział 16 Księgi Wyjścia: rano ujrzycie chwałę Pana, gdyż usłyszał on, że szemrzecie przeciw Panu. I tą chwałą Pana, tą ważnością Boga na ziemi miał być cud manny i przepiórek na pustyni. Później, kiedy Mojżesz miał otrzymać szczególne objawienie ze strony Boga na górze Synaj, na górze Horeb, modlił się w rozdziale 34, werset 18, Mojżesz modli się: spraw, abym ujrzał Twoją chwałę. Spraw, abym ujrzał Twoją kawod, a więc to, jak jesteś ważny, jak jesteś potężny tu na ziemi i w niebiosach. Jednak, aby dopełnić tego biblijnego obrazu chwały, musimy jeszcze sięgnąć do Nowego Testamentu, kiedy to Chrystus po swoim zmartwychwstaniu będzie wyjaśniał uczniom idącym do Emaus, o co w tym wszystkim chodziło i na czym polegał ten cały zamysł Bożej drogi wobec Chrystusa, powie tak do uczniów: jakże nierozumne są i nieskore wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? A więc właśnie tą chwałą Bożą, do której miał wejść Mesjasz, będzie tajemnica paschalna, przejście przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie. I taki będzie pełny obraz biblijnego rozumienia terminu kawod, chwała, splendor, ciężar. Szalom.